Hej kochani, dziś w Kuchni Pyszności pokażę Wam, jak przygotować bezę. I jak zwykle standardowo zaczniemy od składników. Będziecie potrzebować 7 białek, 320 g cukru drobnego, jedną łyżeczkę octu z białego wina, jedną łyżeczkę mąki ziemniaczanej i szczyptę soli. Zanim przejdziemy do procesu przygotowania bezy, muszę powiedzieć Wam, że bardzo często spotykam się ze zdaniem, że przygotowanie idealnej bezy jest mega trudne. A jak zaraz się przekonacie, wcale to nie jest prawda. Zobaczycie, że bezę w łatwy i szybki sposób możecie przygotować we własnym domu. Ja mam ogromną słabość do bezy, bo wiecie, są to słodkości, które po prostu kocham, dlatego bardzo często przygotowuję ją dla swoich bliskich. Cały proces rozpoczynamy od ubicia białek ze szczyptą soli. I tutaj potrzebna nam będzie miska. Pamiętajcie, że miska musi być sucha i musi być czysta. Przesuniemy sobie wszystkie produkty. Miska idzie na środek. Przelewamy białka. Dodajemy szczyptę soli i zaczynamy ubijanie. Pamiętajcie, że tutaj w białkach nie może się znaleźć ani grama żółtka, no ponieważ wtedy będzie nam ciężko ubić te białka. Także musicie dokładnie oddzielić białka od żółtek, dosypać szczyptę soli, no i zaczynamy proces ubijania. Białka mamy już ubite i teraz zaczniemy dodawać stopniowo cukier. Pamiętajcie, róbcie to małymi partiami, powoli. Cukier musi się całkowicie rozpuścić w bezie, więc tak długo ją tutaj ubijamy, aż cukier całkiem się rozpuści. Łączenie białek z cukrem może chwilę potrwać, ale uwierzcie mi, naprawdę warto. Musicie mieć pewność, że cukier rozpuścił się w białkach i dopiero wtedy możecie dodać kolejne składniki, a będzie to łyżeczka mąki ziemniaczanej, dzięki czemu nasza beza z zewnątrz będzie taka twardsza i grubsza i ten patent jest bardzo dobry przy bezie pawłowej, na którą będziemy nakładać jeszcze masę i owoce, żeby właśnie była ona taka bardziej wytrzymała. I dodamy również ocet z białego wina, dzięki czemu nasza beza zachowa taką formę, nie rozpłynie się, tylko będzie właśnie taka gęsta i ponownie ubijamy. Składniki ładnie nam się połączyły, zaraz Wam to pokażę. Tak wygląda nasza ubita beza, a teraz czas przenieść ją na blaszkę do pieczenia. Blacha do pieczenia powinna być wyłożona papierem do pieczenia i tutaj możecie wykorzystać trochę bezy i zabezpieczyć tutaj papier, aby on nam nie jeździł. I na początek, jeśli zaczynacie dopiero swoją przygodę z bezą, możecie narysować sobie kształt taki początkowy i teraz po prostu przykładamy bezę.
Z tej mieszanki, którą przygotowałam, możecie zrobić dwie niższe bezy bądź jedną większą. I tutaj zostanie Wam trochę tej masy na bezę, ale ja ją zawsze wykorzystuję w ten sposób, że robię jeszcze takie mini beziki, ponieważ u nas w kuchni nie brakuje łakomczuchów na słodkości, więc one zawsze się przydadzą i znikają w mgnieniu oka. Nasza beza już nabiera kształtów i teraz może powiem o pieczeniu. Więc tak, piekarnik nagrzewamy do 150 stopni Celsjusza i kiedy wkładamy naszą bezę, to od razu zmniejszamy temperaturę do 100 stopni i pieczemy naszą bezę około 2 godzin, nawet 2,5, to w zależności już od waszego piekarnika. A teraz pokażę Wam, jak nadać ciekawy kształt naszej bezie. I tutaj przydatny okaże się nóż, którym po prostu tworzymy takie fale. Okay. I teraz naszą bezę wkładamy do piekarnika i widzimy się za 2 godziny. Jak widzicie, beza jest już gotowa. W międzyczasie przygotowałam masę z serkiem mascarpone. Przepis znajdziecie na naszej stronie. I teraz bierzemy się za dekorowanie. Więc bierzemy masę, nakładamy ją na naszą bezę. Możecie tutaj również ułożyć po prostu ubitą śmietanę. To już po prostu jak wolicie. Okay. Teraz dodamy sos karmelowy i ulubione owoce. Czyli w naszym przypadku będą to maliny, porzeczki. I tak prezentuje się gotowa beza pavlova. Koniecznie wypróbujcie ten przepis i dajcie mi znać, jak Wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia.